Siema wszystkim, ja jestem Gorn, a to jest czwarty odcinek naszej serii Zagrajmy w Gothic trzy. No i dobra, w tym odcinku wracamy do Reddock i chyba już biegniemy do Cape Dun, gdzie znajdują się najlepsi handlarze, przemytnicy i ogólnie wszyscy z tego fachu. No dobra, mamy tu już tego drwala, którego... Mm, k-, gdzie zabiliśmy te dziki. O, dwa drwale. Brent, pogadaj z Brentonem.
Mamy, pogadamy później.
Aha, dobra. Spokojnie, ziomuś, buntowniczek też jest. Dobra, więc musimy teraz oddać paczki z bronią i powiedzieć... Yy, jak się ten typek nazywał, nie wiem. Javir chyba. Że, roz, że rozwaliliśmy patrol yy, pomiędzy yy, Ardeą a Cape Dun. Dobra, Kaj ten ziomuś tutaj jest chyba. To jest ten.
Jeśli on będzie tak cały czas, nigdy do niczego nie dojdzie.
Nie. A tu jest, spoko. Gelfrat, dobra.
Wędrujący orkowy patrol został zniszczony.
Po prostu przestań.
Doskonale. Byli niebezpiecznie blisko. Dobra robota. O...
Dobra, dziękuję ziomuś. O, zobaczmy jego zbroję. Yy, hmm. Mamy dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć kasy tylko. Przydałby nam się jakiś strój, co nie?
Gdyby to było takie łatwe.
Buntowniczka.
Nie ma mowy. Najpierw musi...
Aha.
Jesteś w porządku.
Jesteś w porządku. Tak? Tak o mnie mówisz?
Żartujesz sobie.
Zaczekajcie. pięć tysięcy, tak? Tysiąc.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Przydałby mi się, wam powiem, skórzany strój. Ten tak? O, dobra. A jest, ja nie, mamy już go tutaj. A pięć tysięcy.
To było takie łatwe.
No ten bym wziął, ten bym wziął oczywiście. Zaczekajcie. Pierw sobie tu posprzedaję.
Hmm, może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Hmm. Parowanie tarczą. To sobie posprzedaję.
Dobrze ci radzę.
sto pięćdziesiąt. Uuu. Czekajcie. A, klikać można. Jeszcze, jeszcze coś.
Żartujesz sobie?
To mi się nie przyda. O, to mam.
Lepiej się nie wtrącaj.
Wrażenie z ostrza. Dobra, to. I okej, to jedno mogę sprzedać.
Tylko przestań się obijać.
Wrażenie z ostrza, to sprzedam.
Ciebie to nie obchodzi.
To sprzedam, to sprzedam. Wszystko sprzedajemy, żeby tylko tą zbroję dostać.
Jasne, czemu nie?
Pałka. Łuk, to oczywiście sprzedaję. Mam lepszy.
Pomyślę o tym.
Tysiąc. U, to można sprzedać.
Przestań się obijać.
Wszystko, kurczę, ludzie. No ludzie. No wszystko sprzedajemy. To nam wszystko... O, dobra, pierw to. To już złoto... Handluj. czterdzieści. U, jeszcze tego trochę mi brakuje. Dobra. O. Chyba.
No, już możemy kupić. Co, pięć tysięcy.
Jesteś w porządku.
To, to handluj. Okej. Dziękuję, ziomuś. I zobaczmy ten strój. Okej, mamy już nową zbroję. Dobra, chodźmy tylko te paczki oddać i lecimy do Cape Dun. Okej, dobra, już nie mogę doczekać tego Cape Dun. Tam też będą dosyć dobre zadania, które dadzą nam dużo yy, expa, yy, kasy. Tam też będziemy mogli się nauczyć parowania tarczą. Chodzi o to, że będziemy mieć tarczę. Czy ludzie, to jest... To będzie magia, co będziemy robić tą tarczą. To wszystko będziemy parować, wszystko. To taka będziesz jazda.
Wątpię, czy masz rację.
Dobra, skrótek. Okej.
Niektóre problemy same.
Yy, Norris. Oto pięć paczek broni.
Oto pięć.
Doskonale. Bardzo się nam przydadzą.
Okej.
Masz tu...
Okej, dziękuję, dziękuję, ziomuś. O! Siła, chcę lepiej walczyć mieczem. Nie, nie mam hajsu. To mi jest niepotrzebne. Dobra, więc jak? Lecimy już.
Zajmij się swoimi sprawami.
Zajmij się. Tu już nikt nie chce z nami nic gadać. Cooper. Nie, ziomuś, dobra. Okej. Jay, może pogadamy. Aha, że południe wyjść. Też o to.
Południowe wyjście.
Udało ci się pok... To mi bardzo... Dziękuję.
O, pięćset. Dobrze, dziękuję. A, jeszcze tą broń, zapomniałem. Mamy lepszą broń przecież. Nie, to jest lepsza. Nie, to jest lepsza. Coś mi się pomyliło. Dobra. No to lecimy do Cape Dun tym oczywiście wyjściem. Tam nauczymy się otwierania wytrychów i otworzymy oczywiście te... Jak będziemy kończyć zadania w Cape Dun, to będziemy przechodzić przez oczywiście Reddock do Montery. To będzie druga lokacja po Cape Dun. Pierwsza lokacja po Cape Dun, po Cape Dun pierwsza. I oczywiście otworzymy tutaj te metalowe kufery, kufry, których teraz nie możemy, ponieważ nie mamy mm, oczywiście umiejętności otwierania tych metalowych chyba kufrów. Zobaczmy, jak się nazywa ten kufer. Ja, metalowy. No i dobra. Co tam spotkamy w Cape Dun, przekonacie się w tym odcinku. Ja mogę tylko życzyć sobie powodzenia w odbijaniu tego miasta, bo będę odbijać miasta orków, nie buntowników. Jestem za buntownikami. Oczywiście. Dobra. Jakie mamy zadania? Czekajcie. Zadania. Znajdź buntowniczy podziemie. Ale jeśli zdobędziesz jego zaufanie, powiedz mu, że Javik przysłał cię na pomoc. Okej. W Cape Dun znajduje się mm, yy, szpieg. Ja wiem, który to jest, nie będę wam po prostu truć. Jak ktoś na przykład ogląda tylko u mnie tą serię, ale pewnie mało osób ogląda, bo zauważam, że jest mało wyświetleń. To mnie oczywiście yy, motywuje też, żeby po prostu było ich coraz więcej, żeby moje zagrajmy podobało się większej liczbie mm, odbiorców. Nie tylko tam małej, tak? Chcę to robić jak najlepiej.
Chcę po prostu przechodzić, wszystko wam pokazywać w tej grze, czego inni zagrajmerzy nie pokazują. Dobra. Chodźmy tą główną drogą. Co to jest? Sierwojad śpi! O lol, o lag mam. Sierwiat śpi, ja śpi, ziomuś. O, kolejny sierwiat śpi. Co jest? Chociaż jak będziemy ob-, jak oberwiemy od sierwiada, to już mało, nie? Bo już mam ten nowy strój. Dobra, chodźmy do tego Cape Dun. Jest ciemno. Jak w dupie murzyna. Jelenie. Pokażę wam, jak się poluje na jelenie. Trzeba tylko z łuku. Z broni. Z ostrzek nie dorwiecie. O. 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 Aj, dobra. Nie ma co. Patrz, ile H P mu zostało. <laughs> Dobra. To się wytnie. Yy. Ziomuś. Ziomusie. Cóż tu jest? Głodny wilk. O. Już jakieś zdanie pewnie będzie związane z tymi wilkami. Jak już piszę głodny wilk, to już wiadomo, że będzie trzeba zabić wi-, głodne wilki. Dobra. Weźmy to tutaj. Chodźmy dalej. Kolejne jakieś wilki. O, to jakiś domek jest. Zaczekajcie. Pierw zabiję tylko te głodne wilki tutaj. O, pustynia. Fajnie, wybrzeże jakieś. Dawaj. Okej. Mięsko w Cape Dun usmażę. Dobra. Chodźmy teraz do, do tego ziomusia. Co on tu ma? Czekajcie, zapiszę. Autozapis F pięć oczywiście. Gra zapisana. I co to za ziomuś? Powiedzcie mi.
Przez orków niewielu tu ostatnio podróżnych.
Jens.
Zgubiłeś się, czy idziesz do wioski?
Udaje się do wioski.
Szukasz roboty, co?
Zależy od roboty.
Najemnicy w wiosce potrzebują więcej ludzi, więc jeśli umiesz się posługiwać...
Pewnie, że umiem. Co tu robisz?
Co tu robisz?
Jestem myśliwym, ale nastały ciężkie czasy. Zbyt wiele wil... Na szczęście... O...
Nau...
Mo...
Dobra, on nauczy nas polować. Y, skóra myśliwego Jensa. Hmm. Zaczekajcie, zobaczę po prostu to zadanie. Z tej perspektywy. Jak on... Co to trzeba zrobić? Skóra myśliwego Jensa. Ale z czego co potrzeba? Przynieść mi dziewięć wilczych skór, które bym mógł... Orkowie w Cape Dun mają ich sporo. Mhm, dobra. O, to są już jakieś wilki. O. Ale się skitrały.
Dobra. Się skitrały jak nie wiem. Dobra, weź, weź wszystko. Tak, to jest najlepsze. On chce... Y, on chce... A, to jest mielenie. On chce nas nauczyć yy, odzierania ze skóry, nie? A mamy mu przynieść skórę. Jak to mam zrobić, jak nie umiemy? To jest dobry Silas.
Uhu, nowa twarz. Jestem najemnikiem, nazywam się Silas.
Interesuje mnie...
Kolejnym biedakiem próbującym związać koniec z końcem. Wiem, jak to jest. Wszyscy wiemy. Zgłoś się do Buforda. Może on ma dla ciebie. Jeśli będę miał farta, do...
O.
Kim jest Buford?
Dowodzi tutaj, przynajmniej nami, najemnikami. Jeśli więc nie jesteś orkiem i nie należysz do Uruka, to Buford stanowi dla ciebie jedyną... Znajdziesz go na końcu głównej ulicy.
Dobra, dzięki.
Co tu robisz?
Muszę pilnować tych niewolników. Jeden z nich niedawno uciekł. Od tej pory nie zostawiamy ich sam.
Co znajdę w mieście?
Mieście? O Cape Dan można powiedzieć wiele rzeczy, ale na pewno nie ma tu nawet porządku. Dobrze, że chociaż jest robota.
Więc to nie jest miasto, dobra.
Nie chcemy tu awantur.
Okej, chodźmy.
Jasne?
O, grobok.
Hmm, a co znów?
Co robisz w tym miasteczku?
Miasteczku? Cape Dan. Wolałbym przyłączyć się do moich braci nieopodal Vengardu, stolicy naszego marionet...
Tam, gdzie jest król.
Od...
O tak!
Pozwolę ci czegoś?
Potrz... Trzymaj się! Ma...
Ja.
Dobra, ciszy chcę. Okej, to sobie tu zapiszmy. I to jest Cape Dan. Czekajcie, niech pierwszy zapiszę. Cape Dan nocą. Hmm. Co my tu zrobimy? Teraz. Może poszlibyśmy spać. Do byle jakiego domu. Chodźmy spać. I żeby zrobiła się, zrobił się dzień, tak? Znak poranka. Okej, jest dzień. Jak tu to jest? Łuki. I czemu tu nikogo nie ma?
Dlaczego mnie budzi?
O, Gomal, dobra.
Hej, ty! Wyglądasz, jakbyś potrzebował
Kim jesteś?
asasynem, sługą Beliara. Pochodzę z południa, spoza waszych granic. Przybyłem do tego kraju, żeby zaoferować orkom moje usługi jako łowca niewolników.
Okej.
Zniewalać?
To praca jak każda inna. A właśnie, niedawno sprzedałem orkom prawdziwego paladyna.
Sprzedałeś orkom paladyna?
Jest w latarni morskiej. Dali mi przyz... ale jego ekwip... Pęknięta zbroja...
Co się stało z...
Jest u Urkrasa. Dał mi za niego...
Okej, ekwipunek to jest dobra. Ciekawe z chwytem paladynem.
A czego oczekujesz w zamian za swoje złoto?
Jeden z moich niewolników zbiegł. Har, nie mogę się stąd ruszyć, więc ktoś... Może ty?
Okej.
Złapię dla...
Gdybym to wiedział, pewnie wciąż jest w ok...
Okej, czekajcie. Dobra, to jest chore. Dobra, znajdziemy potem. Pierw po prostu przeszukajmy wszystkich tu. O, Esiel jakiś.
Nigdy cię nie widziałem. Czego tu szukasz?
Co ty tu robisz?
Jestem miejskim alchemikiem i jestem bardzo zajęty.
Chcę kupić miksturę.
Wyglądam na takiego, który sprzed... Będziesz musiał coś dla mnie zrobić, mistrzu brawury.
Czego chcesz?
Potrzebuję torby surowców do mojej pracy. Przynieś mi tuzin ziół leczniczych, a...
Okej.
Rozejrzyj się przy latarni morskiej. Wczoraj widziałem.
Tak, tam chyba się znajdują też, wiem. dwanaście, czyli dwanaście.
Zachowuj się.
O.
Inaczej w...
Czyj to dom?
Okej, czyli to dom.
Żyje tu Uruk, władca tego miasta. Nie myśl nawet o przechodzeniu przez...
Nie, nie wiem.
Okej, więc trzeba znaleźć siedemdziesiąt pięć procent, trzeba... Okej, dobra. To Buford, o ten koleś, co mi nam powiedział Silas, żeby do niego przyjść, da nam parę zadań.
Jesteś tu nowy, prawda? Chcesz pracować dla orków?
Ty tu rządzisz?
Tak, ale tylko najemnikami. Miastem władają orkowie. Ale nie jest tak źle być najemnikiem na usługach orków. A ty? Znalazłbym zajęcie dla takiego silnego faceta.
Okej.
A gdybym chciał się przyłączyć...
No dobra, słuchaj. W kontaktach z orkami twoja reputacja jest najsilniejszą walutą. Każdym miastem w królestwie rządzi ork. Tu w Cape, jeśli zdołasz przekonać orków, żeby pozwolili ci porozmawiać ze swoim władcą.
Okej, możemy jakieś zajęcie?
Masz dla mnie jakieś zajęcie?
W pobliżu miasta kręci się pełno wygłodzonych wilków. Od czasu do czasu pożerają kil...
No, jak mówiłem.
Znajdź wyg...
I te pamiętacie, nie? To, to co mówiłem.
Jak mogę... Z...
Od...
Dobra, to mnie nie obchodzi.
Porozmawiaj z kwatermi... O...
Okej. To wiem.
Nie.
No dobra, on będzie mówić, czy mamy brak dziesięć pięć, dobra. O, już mamy jedno ziele lecznicze, jak widzicie. Chodźmy dalej, po prostu weźmy wszyscy, cały skład zadań i potem pójdziemy je wykonywać. Urkras.
Ej, ty! Chodź tu! Wciąż nie dotarły moje... Co wy, najemnicy?
Ale...
Milczeć! I lepiej!
Niektóre problemy same się...
Uuu, jego towary.
Wciąż...
Ta.
Mogę wziąć...
To...
Sprzedaj mi puchar z...
Dobra, wezmę go.
A masz. Mnie on i...
Gorzej już być nie może.
Okej. Dobra, i te towary, tak, dobra.
Przestań się obijać.
Weźmy sobie ten ziele lecznicze. Hmm. Więc tak, o.
Poczekaj chwilę.
O co chodzi?
Bierzesz wszystko, co chcesz. Zupełnie jak złodziej. I to mi się podoba. Interesowałaby cię praca?
Co to za praca?
W magazynie Urkrasa jest kilka złotych kielichów. Chcą nimi zapłacić za nowych nie... Jeśli sprawisz, aby zniknęły.
Otwierania zamków, to jest bardzo przydatne. Urkras, dobra.
Czemu?
My, złodzieje. Za...
Dobra. Okej, więc... Zapiszmy. I chyba wiem, jak to zrobić. Zaczekajcie. Tu są drzwi. Wilcza skóra, dobra. I okej. Po cichutku, po cichutku. I gdzie są te puchary? O, jeden. Taki kielich. Wilcza skóra, dwa już mamy. Dla tamtego, dla łucznika, łuczarza. Drugi tutaj puchar. Paczka z bronią przyda się. To Cape dobrze. Złoty puchar. O, ładnie. Zdolności złodziejskie. Przydadzą nam się bardzo w tej grze. Powolutku, powolutku, powolutku. I wychodzimy. Dobra. Pogadajmy pierw z Dekardem o Dekard.
Jesteś tu od niedawna, nie? Więc posłuchaj. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, przyjdź.
Rozumiem.
Okej.
Przysyła mnie...
Tak mówi, ha? Nie ma nic. Najpierw wykonasz dla mnie zadanie.
Dobra.
Masz dla mnie jakąś pracę?
Jasne. Mogę ci dać kilka zadań od ręki. Potrzebuję mikstur leczniczych. W Cape Dan panował ostatnio spokój.
A dam oczywiście, żeby była ta reputacja.
O, dziękuję. Na razie wystarczy. Jeśli będziesz potrzebował wyposażenia...
Hmm, poziom.
Po...
Więc zo-
Poziom wyposażenia. Za hajs, serio? Mam. Najemnika. Dobra, ziomuś. Wilcze skórki oczywiście wezmę. Dla tamtego y, łuczarza. Seruk.
Sprawiłem, że...
Okej.
Wiedziałem.
Okej.
Możesz...
Dobrze. Jeśli wciąż szukasz pracy, udaj się do Ardei. Strażnik wieży, Jack, nieźle zarobił na buntownikach.
Rozumiem.
Okej, udamy się oczywiście.
Jak rozpoznać któregoś z was?
Takich jak ja rozpoznasz, zadając właściwe pytania.
Takiej właśnie od...
Okej. Chodźmy tam, przejdźmy się, zobaczmy.
Co się stało?
Phil.
Nigdy nie widziałeś człowieka przerzucającego świński gnój? I przestań się uśmiechać jak idiota.
Okej.
Nie z...
A któż z nas zachował? Spytaj wszystkich, którzy nie... Przed wojną na Inos wie.
A tam.
Należysz do buntowniczego podziemia.
O. Chyba to.
Buntownicy. Jesteśmy prosty.
Okej, przynajmniej Javer.
Przysyła mnie Javier.
Byłeś więc już w Reddock. Dobrze wiedzieć, że wciąż istnieje. Dziękuję za informację.
Okej. Ale dużo mi dałeś? Dobra, to mam w dupie.
Tutejsze życie nie jest...
Kogo mam zabić?
Nie. Dostarcz nam broń. Nic specjalnego, bo...
Kiedy rozpocznie się rewolucja?
Dobra.
Sami sobie nie po... W... Z...
Teraz my musimy chyba zrobić tą rewolucję. Ja mam tych paczek broni. Paczki z bronią, jedną. Dobra, to potem dwie znajdziemy. Wilcze skóry też byłoby trzeba znaleźć. O, wilcza skóra, tak. Właśnie tak. Wilcza skóra.
Na twoim miejscu zawróciłbym napięcie.
Cyrus.
Dlaczego?
Tu się nic nie dzieje, człowieku. Nie ma złota. Wyobrażasz sobie? Stać na warcie bez gorzałki. Naszą jedyną rozrywką są walki przy wieży.
Przy wieży.
Za to.
Dobra, o, e, Cyrus potrzebuje wody.
Proszę.
O, dobra.
Dzięki, stary. Właśnie tego.
Cape.
Dobra. A co wolałbyś robić, zamiast stać na nocnej warcie?
A co wolałbyś robić?
Wolałbym wyruszyć.
O czym ty?
Nie słyszałeś o Ortedze? Jest szefem bandytów z wybrzeża. To niebezpieczne towarzystwo. Chętnie bym ich...
Zapolujmy na bandytów. Na razie nie. Na razie nie. Pogadaj z... Może coś powie?
Lepiej sobie idź.
Myślę, że nam coś powie o tych kielichach, ale nic. No nic. Chodźmy na tą arenę, tam znajduje się. Hmm, dobra. I nam mówił gdzieś przy latarni, tam gdzie znajduje się węzel. Ten paladyn. Wiem, znam już jego imię, ponieważ wiem, który to jest. I jak dobrze pamiętam, tu się znajdują. O, widzicie? Lecznicze tu się znajdują. Jeszcze dzisiaj zobaczymy na arenie. Zobaczymy tą arenę. Wytestujemy nasze siły. Okej. A ja chodzę z ubraniem buntownika, nie? I tak sobie tu biegam. Serio, ta gra jest tak zrobiona. Chciał tuzin ziomuś. No i dostanie tuzin. Tu jeszcze coś jest? Tu jest jakieś wejście. Nigdy nie wiedziałem o tym. A ja wiem, co to jest. Dobra, nie idziemy tam. Tam, tam jest smok się znajduje, tak. Smok pod Cape Dun, to jest to. I tam na razie pójdziemy może w jakimś odcinku. Może w kolejnym. Dobra, weźmy wszystkie ziółka dla Basira. Mm, dobra. No okej. No okej, zapiszmy sobie. I zobaczmy, ile mam tych ziół. Czy wystarczająco mamy już ich? Yy... dwanaście potrzebujemy. Ile? Mamy, mamy siedemnaście. To oczywiście yy, wystarczająca liczba. Ale weźmy tu jeszcze. Wszystko się przyda, tak? Dobra, jest jakiś ork. Wiadowca to nie.
Jesteś tu, żeby walczyć na arenie?
Arok. No pewnie.
Chcę wa-
Dobrze, jeśli zdołasz.
Co mogę wygrać?
Okej. Co mogę wygrać?
Mistrz Ar... Przegra...
Yy, miecz.
No to pokaż.
Przyda się.
Ludzie! Walka!
Okej, szybko. O, tarcza ma. Widzicie, już, już ma tarczę pierwszy zawodnik.
No dalej.
Okej. Fuck. To jest, to jest prosty?
Dobra, jest. Chodźmy go rozwalimy. Fadi. Okej, ziomuś.
Wygra, ale miałeś o...
Bądź dobry.
Jeśli chcesz.
Dobra, chcę przeczekać na przeciwnika.
Czekam.
Chcesz walczyć, zmierzysz się z moim... Wej!
Najlepszy, chodź ty ziomuś. Czekaj. O fuck. Dobra, wczytaj grę. No co mam zrobić? Zaatakowałem go niechcący, tak. Ech, serio. Jeszcze raz. Ale z Fadi będzie prosto. Zobaczymy. Cholera. Ale szybko się przytuję. Dobrze, że mam tylko patcha. Uff. Będzie nice, nice, nice. Dobra. Tu sobie... Dobra, weźmy jeszcze tą ziele lecznicze tutaj. I lecimy oczywiście. Żelego zdyga. Ziele lecznicze, dobra. Chodźmy. Szybko. Fadiego rozwalimy szybko. O, tu jest jeszcze. No. Okej. O, wilcza skóra. Zawsze spoko. Dobra.
Co dalej?
Co mogę wygrać? Zawalczyć.
No to pokaż, na co cię stać.
Dobra. Znowu z tym ziomeczkiem. Cholera! Ziomuś, co ty robisz, no? Trzeba po prostu... Dobra, poczekam, aż on wstanie, ten ziomuś. Uff, poczekam aż wstanie. Wezmę sobie te ziele lecznicze.
Hej, Mora, co się tu skradasz?
Paczka z bronią. Spokojnie. Spokojnie, ziomuś, spokojnie. Teraz tylko biorę paczki z bronią. Jeszcze jedna mi brakuje, żeby dać temu ziomalkowi. Ale chyba już tu nie znajdę. Rafadi. Ziomuś, ale mógłbyś stąd iść, co? Zapiszę na wszelki wypadek. Znowu cię zaatakuję. Dobra, czekam na przeciwnika.
Ej ludzie!
Okej.
Broń się!
Chodź tu, ziomuś. Dobra. Okej. Ten nie ma, ten nie ma. Tarczy. Okej.
Wygrałem.
Okej.
Tak, to była dobra walka.
Chodźmy i powiedzmy.
Nikt nie chce już z tobą.
Wygrałem.
Dostanę.
Tak.
Możliwe.
W ko- Okej, następny poziom. Szeroki miecz, zobaczymy. Je, i.
Tylko tego nam trzeba.
A, tu, dobra. Szeroki miecz.
Dobra walka.
Uuu, siły nam brakuje.
Słowa.
Pogadajmy z nim. I w kolejnych y, miastach będziemy mieć większe areny.
Pewnego dnia.
Będzie coraz więcej osób. Dobra. Paddy. Okej. To co, to może skończymy na tym odcinek. To w kolejnym odcinku będziemy wykonywać y, zadania y, z Cape Dun z zewnątrz, nie już wewnątrz. Albo chodźmy jeszcze do... Albo nie, może już skończymy, co? No to w kolejnym odcinku będziemy robić wszystkie zadania z Cape Dun, wszystkie już chyba. Tak, wszystkie. I chyba już w przyszłym odcinku będziemy... Będą zadania, potem będzie rewolucja. Mhm, dobra, to jakoś tak się bijemy potem do Montery. To ja się z wami żegnam, na razie.